Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Piotr Adamczyk, jestem koordynatorem festiwalu filmowego w Babicach, pierwszego. Dzisiaj będziemy prezentować 7 filmów. Będzie to projekcja takiego miksu właściwie filmów fabularnych, eksperymentalnych i dokumentalnych. Naszym głównym jakby tutaj reprezentantem tej kategorii fabularnej jest pan Andrzej Kowol, który zdecydował się wysłać nam aż 3 filmy, które znalazły się tutaj w konkursie festiwalowym. Natomiast jeszcze w kategorii filmów dokumentalnych mamy tutaj mocnego reprezentanta pana Marka Kremera, który zaprezentował swój zakulisowy film z produkcji teledysku do fantastycznego zespołu tutaj naszego lokalnego. Mam nadzieję, że wszystko nam tutaj ładnie, ładnie się zaprezentuje i z mojej strony to tyle. Dziękuję.
Edycji Babickiego Festiwalu Filmowego, wydarzenia, które otwiera przed nami świat amatorskiego kina krótkometrażowego. To święto sztuki filmowej inspirowanej pięknem i bogatą historią Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Dzisiejszego popołudnia czekają na nas najlepsze krótkie filmy fabularne, dokumentalne, a także eksperymenty filmowe, stworzone przez pasjonatów kina. To przegląd wyjątkowych historii, autentycznych, zakorzenionych w lokalnych inspiracjach i ukazanych w oryginalnych formach artystycznych. Dzisiejsze wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez osób, które z niezwykłą wrażliwością i wiedzą będą oceniać festiwalowe filmy. Pragniemy przedstawić Państwu członków jury tegorocznej edycji. Pierwszą z nich jest Magdalena Nieświec. Filmoznawczyni i krytyczka filmowa, której teksty można przeczytać m.in. na łamach międzynarodowych.
Antoine Goniste, manquant le panier symbolisant la confrontation avec la réalité et la perte des illusions sur l'ancienne grandeur.